Na czym się wzruszam? No zawsze jak jest temat mojego ojca, no to zawsze jak wypowiadam się, to często gdzieś tam muszę się powstrzymać, żeby mi łzy nie poleciały i szczególnie jako rodzinie, no to są jakby te wartości, które dla mnie są bardzo ważne.
No, ale to ciekawe, a gdyby któregoś dnia, jeszcze wtedy, kiedy jesteś młody i aktywny, jedna z twoich córek przyszła i powiedziała: tatuś, bądź częściej w domu, bo bardzo mi cię brakuje. Myślisz, żebyś rozważył rezygnację z kariery?
No musiałbym się nad tym zastanowić wtedy.
Bo to wiesz, że to jest możliwe.
Ja wiem, że to jest możliwe i zdaję sobie z tego sprawę.
I bardzo często.
No oczywiście na dzień dzisiejszy od zawsze tak jest, że jakby nie wiedzą, co to znaczy, jak tata jest dłużej w domu i nie mają tego porównania, więc to może na moją korzyść działa, ale zdaję sobie z tego sprawę, że tak może przyjść i wtedy no myślę, że pewnie musiałbym pogłówkować mocniej, co zrobić albo jak porozmawiać z córką, z córkami o tym, żeby znaleźć kompromis.
Mhm. Mhm.
Wojewódzki. Kędzierski.